Tutaj właśnie jadę, jestem w Vancouver, na jednej z głównych ulic. Jadę na zakupy, jadę po chleb. Powiem wam jedną rzecz. Szukam chleba od trzech godzin. Powiecie, ale wariat, naprawdę wariat. Głupi człowiek, trzy godziny jeździ za chlebem. Kupowałem po prostu chleb w niemieckiej piekarni od kilkunastu lat i ostatnio kupowałem, kupiłem, znaczy kupiłem, przywiozłem do domu, ale to inna recepta, inny po prostu chleb.
Jeden.
Facet zmienił recepturę tego chleba, inaczej go robi. Po prostu mnie już nie smakuje. I dlatego wybrałem się szukać innej piekarni, innego chleba.
Chodź do kawiarni, może tam dalej to.
Też niemieckiego oczywiście.
No dalej, no jedna ulica dalej.
Bardzo lubię niemiecki chleb, powiecie znowu nie, niemiecki. No ale ja bardzo lubię nie, nie niemiecki chleb. Także y, trzy godziny mi to w tym y, dzisiaj y, za, zaszło, żeby szukać. O, przyjechałem kilka dzielnic, także mi kilka sklepów było zamkniętych. Wybrałem sobie z komputera i szukałem, jeździłem po całym rejonie szukać chleba.
Czwórka to
No dziwne, ale wreszcie tutaj w Vancouver znalazłem. Też niemiecka piekarnia, bardzo dobry chleb, nie, nie drogi.
Mm.
Nie chodzi o to drogi, ale, ale po prostu mnie smakuje taki chleb, którego ja szukałem. Tu nie chodzi, chleb jest wszędzie, ale ja jestem bardzo wybredny w stosunku do chleba. Także ym, musiałem tego chleba poszukać. Także nie będę tu jeździł codziennie, ale kupię raz cztery pięć chlebów. My zamrażamy chleb, także jest w zamrażalniku, wyjmie się kilka kromek i odświeży się, postoi kilka, dziesięć piętnaście minut i jest świeży z powrotem.
Tam. Nie tu. O.
Także właśnie tu idę do piekarni i to tyle.
Gdzie jest?
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.